Często słyszymy o tym, że są trzy filary zdrowia w naszym życiu. Pierwsze to właściwe odżywianie, drugie to ruch i trzecie regularne badania. Ostatnio usłyszałem o czwartym filarze, <laughs> z którym to chciałbym się z Tobą za chwilę już podzielić. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie o godzinie 5:55 w klubie 555 budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. No właśnie, chcę Ci dzisiaj opowiedzieć o nawyku, może nie tyle nawyku, co filarze. Czwartym filarze zdrowia jest nim radość. Radość, która wywodzi się z naszego wrodzonego optymizmu, a może nie do końca wrodzonego. Ostatnio przeczytałem, że jeżeli nawet pewne warunki w naszym domu, z którego się wywodzimy, bądź też z wczesnej młodości spowodowały, że jesteśmy pesymistami, ciągle jeszcze możemy to zmienić. Jeżeli teraz wiemy już, że jednym z czterech filarów zdrowia, kto wie, czy nie najważniejszym, jest właśnie radość życia, to może warto po prostu zastanowić się nad tym, czy nie wprowadzić do siebie po prostu do swojego umysłu optymizmu. Optymizm, o którym pisze Daniel Goleman, podobnie jak nadzieja. Chociaż nadzieja jest bardziej dla mnie takim zjawiskiem, które kojarzy się raczej z sytuacjami, kiedy już nie mam wyjścia. Wtedy pojawia się nadzieja jako bardzo dobra emocja. Kiedy nie mam wpływu, to ciągle jeszcze mam nadzieję, że coś się zmieni. Pamiętam, kiedy moja babcia miała 97 lat, a finalnie żyła 101,5 roku. Kiedy miała 97 lat, złamała sobie biodro i wszyscy byliśmy przekonani, że będziemy już ją żegnać. Kiedy pojechałem do niej do szpitala, żeby ją odwiedzić, w zasadzie myślałem o tym, żeby się z nią pożegnać. Tymczasem okazało się, że moja babcia zaczęła mi opowiadać o tym, co będzie, jak wyjdzie ze szpitala, co ma jeszcze do zrobienia, jakie rzeczy chce jeszcze zrobić, przeprowadzić, uporządkować. I wtedy zrozumiałem, że jest w niej tak ogromna nadzieja na wyjście ze szpitala, że nikt i nic nie jest w stanie jej powstrzymać. Optymizm, podobnie jak nadzieja, oznacza silne oczekiwanie, że pomimo porażek, niepowodzeń i różnych złych sytuacji w życiu, wszystko ułoży się ogólnie rzecz biorąc dobrze. Wspomniana przeze mnie babcia przez całe życie, odkąd pamiętam, na coś chorowała. A to astma, a to nerki, a to inne różnego rodzaju schorzenia i to nie przeszkodziło jej żyć 101,5 roku. Kto wie, gdyby nie to złamanie i wcześniejsze schorzenia, ile finalnie dożyłaby, bo ja obstawiałem, że 110 to tak naprawdę na luzie.
Optymizm, i pisze tutaj Daniel Goleman, optymizm jest postawą uodparniającą nas, nie tylko na wpadanie w apatię, utratę nadziei i pogrążanie się w depresji w obliczu trudności i kłopotów. Optymizm jest zjawiskiem, który poprawia nasze nie tylko samopoczucie, ale finalnie zdrowie. Optymizm pozwala nam radzić sobie ze stresem, tym głównym mordercą, zabójcą, który niszczy nasze zdrowie i powoduje zapychanie się arterii. Dlatego też może warto zastanowić się teraz nad tym, jak to zrobić, żeby na stałe w twoim życiu zagościł optymizm. Nasze przekonania o naszych zdolnościach mają na nie głęboki wpływ. Zdolność nie jest niezmienną cechą, istnieją znaczne różnice w jej wykorzystaniu. Osoby, które mają wiarę w siebie, podnoszą się po niepowodzeniach i po chorobach. Podchodzą one do wszystkiego, zastanawiając się, w jaki sposób się tym zająć, a nie niepokojąc się o to, co może pójść źle. Czyli można teraz z pełnym przekonaniem już powiedzieć, że to obrazuje właśnie to zjawisko, które sprawiło, że moja babcia wyszła ze szpitala i żyła jeszcze prawie 4,5 roku. To optymizm i wrodzona radość życia sprawia, że żyjemy długo, cieszymy się w miarę dobrym zdrowiem, a nawet jeżeli na nim podupadamy, to łatwo z niego, z choroby wychodzimy. Mam nadzieję, że podobało Ci się to, co powiedziałem. Ja nie jestem lekarzem, wiesz? W związku z czym nie chcę się wymądrzać na temat tego, jakie masz stosować metody wychodzenia z choroby. Od tego są lekarze. Ja mogę Ci tylko powiedzieć, co ja robię i co zaobserwowałem w moim życiu i w moim otoczeniu. Zaobserwowałem, bo nie tylko moja babcia jedna żyła 101,5 roku, ale druga 97, a dziadek żył 100,5 roku. Czy myślisz, że to tylko geny? Nie. Myślę, że geny mają znaczenie tylko w 15%. Tak przeczytałem. Ale pewnie doczytasz gdzieś jeszcze w internecie. Napisz, jak ci się to podobało, czy to jest dla ciebie ważne, czy to jest dla ciebie wartość. Skomentuj koniecznie. Koniecznie. I może po prostu umieść to na swojej osi, na Facebooku czy w innych social media. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się.